No i co? No i chuj, można byłoby powiedzieć, klasykiem. W ostatnim filmie, w którym dużo mówiłem, który możecie gdzieś tutaj u góry zobaczyć, jest odnośnik, mówiłem o tym, że zmieniam skręt na wahacze przerobione przez siebie, bo urywają mi się sworznie. I co się wydarzyło tego dnia, kiedy jechałem na trening?
Znowu kurwa wyrwałeś sworzeń.
Oczywiście, że tak.
I to jest to C N C?
Tak.
Super!
Dokładnie tak. Pękł już trzeci sworzeń, dokładnie w tym samym kole, w tym samym wahaczu. Więc przyspieszyłem trochę cały proces przerabiania skrętu. Auto mam aktualnie u siebie w garażu i mam cztery dni na to, żeby je przygotować na Carvibes, na zlot spod zawody, w których nie będę jeździł, ale będę pewnie trochę latał bokami w międzyczasie, więc chcę mieć sprawne auto. I całe szczęście tak się złożyło, że wysyłałem projekty rzeczy do cięcia i dzisiaj jest poniedziałek, także dzisiaj rano odebrałem te wszystkie elementy, które są gotowe do tego, żeby coś z nimi dalej robić. Zanim powiem o tych elementach już wyciętych, to najpierw powiem o wahaczach, bo tak się składa, że mam zdemontowany prawy i jeszcze nie założony lewy, seryjny przedłużany. Tyle zostało ze sworznia. Niestety się uciął. Dobra, nie chcę mi łapać ostrości, więc widzicie tutaj zdjęcie, jak wyglądał po demontażu. Tak wygląda teraz. Jest wprasowany nowy sworzeń. I wahacz będzie na razie zastępczym wahaczem do zestawu Michała, bo ma dokładnie to samo, więc jeżeli on urwie sworzeń, a już urwał jeden tutaj, ja urwałem dwa, to będzie miał zastępczy zestaw. A ja mam tutaj swoje przedłużane wahacze, co pomalowane podkładem. Jest przedłużone o... nie pamiętam dokładnie ile, ale statyw był zrobiony dokładnie na taką samą długość, jaka jest tutaj, pomiędzy tym a tym sworzniem. No z tą różnicą, że jak widać jest duża różnica w pochyleniu wewnętrznego sworznia. No tak wygląda fabryczny. No tam z tyłu jest troszeczkę wyżej, przez to, że jest taki pindol przy seryjnym wahaczu. Ale to jest niewielka różnica w wysokości, no bo tak widać, jak mocno pod kątem on jest fabrycznie, a jak e, będzie przeprężony w momencie, kiedy założy się ten zestaw. Więc montuję te wahacze na ten wyjazd. No i z racji, że i tak i tak będę musiał ustawić geometrię albo na blachy u siebie, albo na laserach, że mam te elementy, to od razu je zrobię. I ostatnio na poprzednim filmie pokazywałem Wam screeny z renderów, a tak to już wygląda w rzeczywistości. Będzie to w ten sposób zrobione, że tutaj jest, to jest przednie lewe koło, tutaj jest koło, tam jest przód, tam jest tył auta.
I normalnie w aucie idzie to tak, ale to górne mocowanie od dołu będzie w ten sposób. Za chwilę powiem dlaczego. Idzie sobie tutaj przekładka, żeby zniwelować wysokość tej poduszki. Jak widać, ona wystaje trochę ponad, więc ta przekładka tutaj niweluje tą wysokość. Tu jest na zero. Możliwe, że ten kapsel będę musiał zmienić na trochę niższy, bo teraz jak przychodzi sobie ten element, który idzie, moment jak? O tak. To tutaj jest na zero, więc pewnie to, to, tą zaślepkę tutaj będę musiał przerobić, albo dać po prostu inną. I jest to w ten sposób. Tutaj przychodzi rura, jeszcze nie wiem jakiej długości, bo za chwilę sprawdzę to na aucie, jak wszystko będzie zdemontowane. I ten element tutaj tak przyspawane. I jest relokacja o coś takiego. Środek wychodzi tutaj, czyli praktycznie tak samo jak przy kamberze. No może tutaj trochę dalej, że oś obrotu jest no mniej więcej gdzieś tutaj, czyli tak jakbym kamber dał jeszcze z centymetr. Będzie widać po pochyleniu koła, które pewnie będzie trochę mniejsze. Ale to nie szkodzi, bo i tak mam wąskie opony na przód teraz do założenia. Także to jest planem na teraz. A pozostałe elementy, które tutaj sobie leżą, dźwignia hamulca ręcznego, już prawie gotowa. Jedyne co trzeba tutaj rurę przyspawać do tego fragmentu tutaj. To sobie wchodzi tutaj ładnie w środek. Jest regulacja, jest, będzie regulacja wysokości. W środek wchodzi łożysko. A jako zabezpieczenie są takie dwie podkładki z dwóch stron, o trochę mniejszej średnicy tutaj w środku, także zabezpieczają łożysko, nic nie wypadnie. Jest flansza do kolektora wydechowego, do turbo, która mi się przyda na pewno. Jest flansza chyba T trzy, ale teraz już nie pamiętam, która prawdopodobnie mi się też przyda, w zależności od tego, jaką turbinę docelowo będę montował, ale to jest jeszcze dłuższy temat. A jako ciekawostka warsztatowa, to coś to jest stół do piły, piły taśmowej Parkside'a, którą kupiłem jakiś czas temu i piła sama w sobie jest spoko, ale stół jest taki mocno do dupy i od samego początku, jak szukałem tych pił i zastanawiałem się, jaką kupić, no to właśnie widziałem tego Parkside'a i myślałem, czy aby na pewno mi będzie odpowiadał. Czytałem opinię na ten temat ogólnie tej piły i różnych pił. Jedyny minus, który jest w niej, no to właśnie stół, więc tutaj ten stół zrobię sobie samemu. Jest podziałka na wzór fabryczny co dziesięć stopni. E, tutaj jest e, taki element do właśnie przesuwania, do ustawiania kąta. Otwory na imadełko. Na razie imadło zostaje fabryczne, bo akurat ono jest spoko, za jakiś czas zrobię trochę mocniejsze. cztery milimetry blacha w porównaniu do jednego milimetra albo półtorej, który jest fabrycznie, to Dużo, dużo lepiej to będzie działało. Górne mocowania gotowe do pospawania. Już oszlifowane pod spawanie właśnie. O, teraz widać, oszlifowane pod spawanie i pomierzone. Ta rura ostatecznie dwadzieścia pięć milimetrów będzie miała. Tak to będzie wyglądało, że jest sobie mocowanie, przekładka, ten element, ten element i to tutaj ze sobą pospawane. I taka będzie relokacja. Ta przekładka, która tutaj jest, będzie luzem. Ona nie będzie spawana do niczego. Także można spawać. Jedno mocowanie zrobione, suszy się, pomalowane sprayem. To jest wersja próbna, więc nie ma co tutaj się spuszczać nad tym. Drugie się robi. Ale chciałem jeszcze koniecznie jedną rzecz nagrać, póki mam to wszystko tutaj w kawałku rozłożone. Mianowicie tutaj jest założony już przedłużony wahacz. Z drugiej strony jest jeszcze C N C założone. Kolumny ściągnięte, w sensie odkręcone od zwrotnic. I teraz to, co chcę Wam pokazać, to różnicę w otwarciu zawieszenia. To, co ogranicza teraz zakres pracy wahacza, to jest sworzeń wewnętrzny. On już tutaj ma koniec regulacji, w sensie koniec zakresu jakby jego pracy. I on ogranicza dalsze otwarcie zawieszenia. I wygląda w ten sposób. A tu wygląda w ten sposób. Tutaj tak samo sworzeń jest e, ogranicznikiem otwarcia. Stabilizator jest odkręcony. Tak dla pewności. Ten wahacz jest praktycznie poziomo. A dalej pójść nie może, bo ten sworzeń już tutaj jest na końcu swoich sił, możliwości i zakresu. No, więc jest trochę różnica, co? To względem tego. Teraz jeszcze lepiej to widać. To jest sam wahacz przykręcony tamtym sworzniem i tylną tuleją. Tutaj idzie sobie do góry, otwiera się i koniec. Więcej już nie zejdzie.
O, jakaś nakrętka spadła. To, co go ogranicza, to jest właśnie koniec sworznia. Yy, koniec zasięgu sworznia. Wysięgu. O tak, w pełni profesjonalnie mówiąc. Właśnie chciałem składać kolumnę do kupy i pomyślałem, że sprawdzę jedną rzecz, która kiedyś mi się zdarzyła. Nie wiem dlaczego i może teraz się zdarzyła, ale już wiem dlaczego i się zdarzyła, niestety. Jest trochę owal. Wygiął się trzpień amortyzatora. Zajebiście. Więc nie wiem, czy ta cała operacja ma jakikolwiek sens. Znaczy ma sens, przetestuję to rozwiązanie, ale tu nawet nie ma sensu ustawiać geometrii, bo delikatnie przestawi się kolumna i cała geometria idzie w pizdu. Więc świetnie. I ciekawe, kiedy to się stało, czy za pierwszym, czy za drugim wyrwaniem. Nie mam bladego pojęcia. Za pierwszym razem tego nie sprawdzałem. Po prostu założyłem wahacz z nowym sworzniem i tyle. Ech. Prawa strona cała poskładana. Tutaj już jest przykręcona, ale jeszcze poprawię te śruby, szpilki, w sensie wsadzę, wsadzę fabryczne szpilki. O tak jak jest tutaj. Tu są szpilki z fabrycznego mocowania. Takim głupie wiertło jest potrzebne do tego. osiem, e, osiem siedem. Zrobiłem to osiem pięć z taką lekką kołyską i weszło. E, ale na razie jest to w dalszym ciągu wersja próbna, więc jakieś drobne poprawki trzeba będzie zrobić, rozwiercić te otwory później. No to osiem siedem, będę musiał kupić wiertło. No ale jest gotowe do montażu. Już całe mocowanie poskładane. Można jechać sprawdzić. Jest dosyć wysoko, ale jeszcze zawias musi się ułożyć, więc ciekawe ile zejdzie. Pierwsze dziury i nic nie odpadło, także jest dobrze. No, kierownica jest w lewo trochę. No to nic dziwnego, są wahacze nowe i dużo elementów pozmienianych, które wpływają na zbieżność, także nie ma co się dziwić. I tak nie jest źle, bo podejrzewałem, że on będzie gdzieś uciekał strasznie.
Generalnie przód jest dosyć wysoko, nawet wyżej niż bym chciał, ale nie będę nic z tym robił, bo opony mam dosyć niskie, jest profil czterdzieści, z dwieście pięć, czterdzieści, siedemnaście. Także opona jest takim naleśnikiem, myślę, że tutaj spokojnie będzie mogła wlecieć e, opona na profilu czterdzieści pięć, albo dwieście pięć, czterdzieści pięć, albo dwieście piętnaście. Jeszcze zobaczę, ile jest miejsca do podłużnic, ale to za jakiś czas, jak już będę miał prostą kolumnę, bo na ten moment ustawianie tutaj czegokolwiek więcej nie ma sensu. No i oprócz tego też jedna ciekawa rzecz, bo od samego początku zwróciłem uwagę, że podczas manewrowania dużo płynniej kierownica się skręca, dużo łatwiej. W sensie, no dużo, no jest zauważalna różnica. I tak pomyślałem, dlaczego, skoro są nowe sworznie, wszystko powinno być sztywne, ale przecież są górne mocowania na łożyskach i teraz nie ma żadnego oporu. Wcześniej był opór Unibola, teraz nie ma oporu, no bo jest łożysko. I to dużo lepiej to działa, tak na e, takie pierwsze odczucia no, podczas zwykłej jazdy, no bo nie będę świrował i nie będę tutaj nic więcej próbował. Więc jeżeli chodzi o przód, no to już jest do sprawdzenia na torze. Przód poszedł do góry i chciałbym, żeby tył też poszedł do góry, żeby wyrównać mniej więcej to auto, chociaż no de facto aktualnie jest równe, bo E trzy sześć jest na tyle dziwne, że żeby auto było równe, to przód musi być mocniej, zauważalnie wyżej niż tył, jeżeli chodzi o nadkola. Wtedy auto jest równo. Ale i tak i tak tył chcę podnieść, bo mam aktualnie sprężynę od Mercedesa W sto dwadzieścia cztery przecięte w pół. Więc będę chciał założyć to, co miałem wcześniej, czyli albo Eibachy, albo Wejteki, żeby ten tył pracował trochę lepiej, bo aktualnie jest trochę za sztywno, no i jest za nisko. Po pierwsze dlatego, żeby było wyżej, a po drugie dlatego, żeby nie przesadzać z rozkładem masy na tył, bo jeżdżąc na oponach dwieście piętnaście, dwa dwa pięć z tyłu przy tej mocy, to nie chcę sobie dodawać trakcji, a w momencie, kiedy przód pójdzie do góry, no to większa masa idzie na tył. Jest delikatna, ale jednak różnica w trakcji, że no w momencie, kiedy tył jest niżej, a przód jest wyżej, albo jest na równi, no to większa masa idzie na tył, większa trakcja jest z tyłu, także będę chciał z tych dwóch powodów właśnie założyć inne sprężyny. Ale pierwsze wrażenia świetne. Zawias tylny wstępnie sprawdzony. Jest parę rzeczy, które za chwilę Wam pokażę, które wyszły w międzyczasie. Ale najpierw sprężyny, które mam do dyspozycji. W sto dwadzieścia cztery, Eibach Pro Kit i Wejtek jakiś tam, nie wiem jaki. Te dwie sprężyny są wysokościowo praktycznie takie same. Oczywiście to jak auto stoi na kołach nie zależy od wysokości sprężyny, tylko od jej twardości. Ale co ciekawe, ta sprężyna ma stałą średnicę drutu.
A Eibach ma zmienną średnicę drutu i zupełnie inaczej pracuje. Na właśnie takim jakby wstępnym tutaj, na początku pracuje sprężyna na samych końcach, dopiero później, tutaj gdzie jest większa średnica, zaczyna pracować. Nie będę na razie wkładał tej sprężyny, bo tył jest ewidentnie wyżej, co ciekawe, niż na tej. Mimo tego, że praktycznie wyglądają tak samo, średnice pręta mają taką samą, ale to już jest inny materiał, więc to inaczej działa. Na tej wcześniej jeździłem i było całkiem fajnie, więc na razie wkładam tą sprężynę. Za jakiś czas, jak będziemy na lotnisku, to sobie wezmę te i może przełożę, zobaczę, jak się na tym jeździ. Albo może teraz nawet ze sobą wezmę. Jak będzie okazja, to zmienię i zobaczę, co się dzieje. Sprężyny założone, koła tak samo, więc ten temat na razie zamknięty. Chyba że przyjdzie mi do wymiany tych sprężyn. Tam gdzieś widać takie zielone ładne. Ale to, co jeszcze zrobię sobie tutaj na kanale, to sprawdzenie zawieszenia. I przy okazji właśnie jak tutaj jestem i nagrywam, to pomyślałem, że zdam taki, zdam taką relację, jak wygląda zawias po paru treningach i ogólnie jak wygląda dół samochodu po paru treningach. Z przodu tego nie nagrywałem, ale z przodu się nic nie dzieje. Tutaj się kilka drobnych rzeczy wydarzyło. Jest trochę brudny punkt podnoszenia, ale e, świetnie się sprawdza. Jest w idealnym miejscu, na idealnej wysokości i odległości, także to mnie bardzo cieszy. Nie cieszy mnie jeden fakt, czyli to, mimo tego, że auto było konserwowane, profile wewnętrzne były konserwowane, to gdzieś widocznie jakiegoś kawałka nie zabezpieczyłem i podejrzewam, że to jest u góry nadkola. I to tutaj są otwory rewizyjne, którymi wypływa woda. E, woda z rdzą po prostu. I z jednej, i z drugiej strony, więc to nie jest tak, że zapomniałem z jednej strony, tylko po prostu ominąłem widocznie jakieś miejsca u góry. Także zimą trzeba będzie zabezpieczyć znowu profile wewnętrzne. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że będzie. O, tutaj widać kawałek starego mocowania na przewód elastyczny od ręcznego, który się nie sprawdził, więc tutaj mam zrobione wyżej. I ten niżej już się trochę ugniótł przez wahacz wleczony. O, z tej strony będzie to trochę lepiej widać. Jak zimą będę robił zawieszenie, to je po prostu wytnę, żeby już w niczym nie przeszkadzały. Wahacz trochę przy maksymalnym dobiciu je ugniótł, ale to na nic zupełnie nie wpływa. Ale wpływa Ale z kolei przewód od ręcznego jest mega ciasno i troszeczkę się przetarł niestety, dlatego jest peszel na nim. Z jednej i z drugiej strony. Ten właśnie świeżo założyłem. I to będę chciał poprawić. Prawdopodobnie założę tutaj przewody w stalowym oplocie, tak żeby już mieć pewność, że to będzie działało. A te przewody z kolei to są D czterdzieści sześć oryginalne. Cyk, cyk, cyk. Tu jest trytka, ale mam drugie wahacze z taką oryginalną blachą. Tutaj to oczko się zakłada wtedy i wszystko działa pięknie. Tutaj jest fabryczne mocowanie, także to akurat nie ma prawa nie działać. Także do sprawdzenia zawieszenia, czy wszystkie śruby są przykręcone i fura w stu procentach gotowa, będzie można się zacząć pakować.
Ada, nie uciekaj. Udało się dotrzeć na tor. I to będzie ostatnia nagrywka, ostatni klip, bo generalnie jest tyle rzeczy naokoło do zrobienia. Jest tyle rzeczy naokoło do zrobienia, że ee, i nie będę więcej nagrywał. Będą tylko klipy z kasku, ale to już w następnym filmie. No co?